Spokojnych i prawdziwie magicznych chwil spędzonych wśród drogich Państwu ludzi.
Słuchaj, Jezu, mały Jezu, niech ci zaswinguje wiatr.
Życie przeżyłam uczciwie. Nigdy, nigdy niczego złego nie zrobiłam.
To the voices no one hears, we have come to find you. With your laughter and your tears, look is hope and fortune. Father, mother, daughter, son, each a treasure be. One candle's light dispels the night, now our eyes can see.
Brighter than the sun. God bless us, everyone.
Rodzice i nauczyciele, kochani uczniowie, absolwenci, przyjaciele Liceum Paderewski w Lublinie. Z okazji nadchodzących świąt pragnę złożyć Państwu najserdeczniejsze życzenia zdrowych, spokojnych i prawdziwie magicznych chwil spędzonych wśród drogich Państwu ludzi. Oby ten czas był pełen dobrych spotkań, dobrych rozmów w prawdziwie przyjaznej i ciepłej atmosferze, z dala od zgiełku dnia codziennego. Czas świąteczny to również czas, w którym warto wyrazić sobie wdzięczność, w którym warto sobie podziękować za to, że jesteśmy razem, za to, że się wspieramy, że się o siebie troszczymy, za to, że uczymy się razem i rozwijamy. Bardzo serdecznie dziękuję Państwu, że razem tworzymy wyjątkową społeczność naszego liceum. Na nowy rok życzę Państwu harmonii, życzę Państwu sukcesów drobnych i wielkich oraz poczucia, że wszystko, co Państwo robią, przynosi satysfakcję, a ludzie, którzy Państwa otaczają, są rozumiejący, wspierający i doceniający. Wszystkiego dobrego, spełnienia marzeń.
Może tobie idą ząbki, albo ty masz korkę, a możeś ty, dziecineczko, zmęczona tym korkiem. Dwa tysiące lat ci grają pastuszki i drwale, w każdej szopce krakowiacy, kurpie i górale. Pam, pararara, pam. Pam, pararara, pam. My ci w darze przynosimy, mały Panie Jezu, zestaw chwytów na gitarę z antologią jazzu. Może ty już nie chcesz słuchać średniowiecznych bardów, może byś się ukołysał rytm naszych standardów. Może zamiast harf anielskich i kościelnych dzwonów wolisz lulajże Jezuniu solo saksofonu.
Pararam pam pam. Pararam pam pam. Żeby smutna robić czasem troszeczkę hałasu, tu masz takie pokrytełko do podbicia basu. Może zamiast kołysanek i cichej stajenki, jakaś trąbka i fortepian i jakieś bębenki. Słuchaj jazzu, mały Jezu, niech ci zaswinguje wiatr, za muzykę daj nam tylko What a wonderful świat.
Co to? Co się dzieje? Proszę pana, ja bardzo przepraszam. Muszę wracać do domu.
No to akurat niemożliwe.
Jak to niemożliwe? Dzieci zaraz wrócą.
No to dadzą sobie radę bez pani.
Co pan mówi? Muszę powiesić pranie, sprzątać u Ani w pokoju.
Pani nie rozumie, stąd nie ma powrotu.
Doprawić zupę, zapłacić rachunki za prąd. Jak to nie ma powrotu?
No jakby to ująć, jeśli już się pani tu znalazła, to jest to taka podróż w jedną stronę.
Przecież ja się nie wybierałam w żadną podróż.
No, w tę podróż się wybieramy, czy chcemy, czy nie.
Zaraz. Jak ja się tu znalazłam? Nie pamiętam.
Proszę się skupić.
Zrobiłam zakupy w warzywniaku. Ładną kapustę mieli. Wzięłam i ziemniaki, i pomidory, i ogórki.
No, no, niezłe zakupy, jak dla pułku głodnych ułanów.
Mam dużą rodzinę. Czworo dzieci, mąż.
I sama pani to targała? Musiało być ciężkie. Dzieci nie pomogły?
Są bardzo zajęte. Mają ważniejsze sprawy. Weszłam do klatki i... I dalej nie pamiętam. Już wiem! To sen! To tylko głupi sen!
Ja też tak myślałem na początku.
Co znaczy na początku?
No, jakiś czas temu, kiedy tu trafiłem.
Co to za miejsce?
Poczekalnia.
Dworzec?
Nie, raczej stacja przesiadkowa.
Dokąd? Proszę pana, ja naprawdę nie mam czasu. Nie zdążę zrobić obiadu, dzieci będą się gniewać. Ja muszę wyjść!
Uspokój się, głupia kobieto. To na nic.
Dzieci na mnie czekają, mąż!
Nikt na ciebie nie czeka, przynajmniej na ziemi.
Jak to na ziemi? Co to znaczy?
To znaczy, że pani wędrówka ziemska już dawno się skończyła, że się tak górnolotnie wyrażę.
Umarłam?
Nic pani nie pamięta.
Zrobiłam zakupy. Wracałam do domu. Na schodach. Tak, na schodach zrobiło mi się ciemno przed oczami. Umarłam? Na schodach. Jak oni sobie beze mnie poradzą?
Nie jest pani ciekawa, co dalej?
Przecież mówię, że martwię się, co z nimi będzie.
Co dalej z panią?
Ze mną? Nie wiem, jakiś sąd.
Najpierw spotkanie z Furtianem, to taki anioł dyżurny, przygotowuje wypis z księgi uczynków.
Jakich uczynków?
Dobrych i złych. No, z pani taka uczciwa matka, pewnie nie będzie miała z tym problemu. Potem Furtian zabierze panią do tamtego pokoju i po krótkiej analizie wszystko będzie wiadomo.
Znaczy co?
Znaczy, czy w prawo, czy w lewo, czy w górę, czy w dół, czy na wieczną radość, czy na wieczne potępienie.
Potępienie?
No, głowa do góry, z pani taka dzielna kobieta. O, idzie Furtian.
Kobieto, chodź ze mną. Zasiądziemy nad księgą złego i dobrego.
A czy nie mogłabym jednak wrócić do mojej rodziny?
Twój czas dobiegł końca. Chodź.
No i jeszcze to. Co to za ponura jama? I skąd ja się tu wzięłam? Przez ten samochód, który we mnie uderzył, rozpłaszczyłam się na szybie, zanim wyfrunęłam w powietrze. Ten facet za kierownicą ślepy czy co? Czego się baran najarał?
Może to przez moment nieuwagi.
Moment, to ja żyłam. W piątek miałam iść na imprezę do Kuby, a w przyszłym tygodniu lecieć na Ibizę. A tak? Totalna porażka. To jest ta alternatywna rzeczywistość? Nieciekawa. A ty co, awatar?
Nie, ja też czekam.
Na co?
Podobnie jak ty, na dalszy ciąg.
Dalszy ciąg czego?
Życia po życiu.
To jest jeszcze życie po życiu, ale jaja! To gdzie jesteśmy? Niebo to to nie jest. Piekło chyba też niekoniecznie. Zawsze wiedziałam, że to tylko bójdy.
Piekło czy niebo, zadecyduje dopiero sąd.
To jak przejście do kolejnego poziomu gry.
Co ty robisz?
Szukam przejścia na drugi poziom.
To tak nie działa.
A jak?
Trzeba czekać.
O nie! Nie znoszę czekać! Nie znoszę! To nudne! Halo? Halo? Jest tam kto? Halo!
To nic nie da.
Skąd pan wie?
Próbowałem, próbowałem wszystkiego. Trzeba cierpliwie czekać na swoją kolej.
Długo?
Zależy. Ja czekam długo, ale są tacy, których biorą bardzo szybko.
To od czego to zależy?
Widzisz tam te drzwi? Otwierają się tylko wtedy, gdy przygotują wypis z Księgi Dobrego i Złego.
Jakiej księgi? Zresztą wszystko jedno. Nudzę się. Wszystko przez tego palanta.
Obiecywali, że zasięg na całym świecie! Do sądu ich podam, puszczę ich z torbami! Halo! Halo!
Co halo, to w mordę walę.
Halo! Przepraszam! Gdzie tu jest możliwość skorzystania z internetu? Mam ważną sprawę, jak nie złapię kontraktu, stracę miliony.
Tu nie ma sieci.
Jak to? Nie ma sieci? Nie ma na świecie takich miejsc. Co najwyżej słaby dostawca.
No, tu nie ma.
Jak to możliwe? Stracę kontrakt. Muszę dostać się do telefonu. Cena nie gra roli. Zapłacę, ile zechcesz.
Tu pieniądze nic nie znaczą.
Co mi pan opowiada? Mogę kupić pana, całą tą norę i wszystkich ludzi.
No i widzi pan. Paradoks. Ma pan pieniądze i jest pan w jedynym miejscu, gdzie nie można nic kupić. Ale tu nic nie znaczą.
Co to za miejsce?
Ty jesteś Zofia?
Tak, ja tu trafiłam przez pomyłkę. Nie mogę jeszcze umrzeć. Jestem potrzebna na ziemi. Mam dzieci.
Tak, wiem.
No, to pan anioł wie, że jestem im potrzebna.
Nie, już nie.
Jak to?
Zofio, twoje dzieci są już dorosłe. Nie dawałaś im się rozwijać.
To nieprawda. Poświęciłam dla nich całe życie. Tylko dzięki mnie mogły się uczyć. Robiłam dla nich wszystko.
Brałaś każdą pracę, sprzątałaś u obcych, pracowałaś na zmiany, a po powrocie do domu gotowałaś im, prałaś i sprzątałaś w ich pokojach. Co otrzymywałaś w zamian?
Kochały mnie.
I dlatego sama musiałaś targać zakupy.
Nie miały czasu.
Nie szanowały cię. Niczego od nich nie wymagałaś, nauczyłaś je tylko żądać.
To nieprawda. Kochają mnie. To dobre dzieci. Należy im się wszystko, co najlepsze. Co się teraz z nimi stanie?
Nauczą się żyć. Nie będzie im łatwo. Usuwałaś wszystkie przeszkody spod ich stóp.
Bo je kocham. Przecież Bóg nakazuje kochać bliźnich. A własne dzieci?
Ale to nie jest miłość.
A co?
Lęk, egoizm, zaślepienie.
Nieprawda.
Czyżby? Zajrzyjmy do twojej księgi złego i dobrego.
Ja nic złego nie zrobiłam. Żyłam uczciwie, byłam oddana rodzinie.
A ja tu widzę sporo zła.
Niemożliwe, to jakaś pomyłka.
Zofia?
Tak.
Matka dzieciom?
Matka.
Żona?
No oczywiście.
No to nie ma żadnej pomyłki. A ja mam napisane, że mąż był zaniedbywany.
Jak zaniedbywany? Przecież jest dorosły.
Ale powinien być dla ciebie najważniejszy.
Najważniejsze to są dzieci.
Nie. Dzieci są ważne, ale nie można przesadzać. I trzeba dać im wolność.
Jak wolność? A co ja jej ograniczałam?
Mam tu zapisane, że zmusiłaś syna do zerwania z niejaką Olgą.
Bo to dziwka i wycierucha. Niegodna dla mojego syna.
Hm, a ja tu widzę, że była mu przeznaczona i że on ją bardzo kocha.
Niemożliwe. Po moim trupie.
No, teraz to właściwie.
Rzeczywiście.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Dzień dobry.
Do świętego Piotra to tędy?
Trzeba czekać.
O nie, ja na pewno nie będę czekać. Przewodnicząca Rady Parafialnej, prawa ręka proboszcza, Halina jestem.
Wszyscy czekają.
Ja nie jestem wszyscy. Nie powie mi pan chyba, że ta wypindrzona dziewczyna będzie u pana pierwsza. Albo ten pożal się Boże biznesmen. Ten to pewnie nigdy w kościele nie był.
Ja nie mam na to wpływu.
Trudno. Posuń się. A ten to co?
Chyba bezdomny.
Pewnie śmierdzi.
Jakby pani spała na wysypisku śmieci, też by pani śmierdziała.
Niech się pan nie zbliża, pewnie ma pan wszy.
Umarłem?
Jak my wszyscy.
I co? To ma być niebo. Szału nie ma.
To rodzaj poczekalni.
Całe życie czekałem. Po śmierci miała być nagroda.
A to co? Pies?
Mój pies.
No też coś, na niebiańskich pokojach pies.
Święty wręcz kocha zwierzęta.
Ale do nieba ich nie przemycał.
Nigdzie się nie ruszę bez mojego psa.
Wynocha!
Odczep się, babo, bo nie ręczę za siebie.
Ależ tak nie wolno! Nie wolno!
Bo ten obdartus przyprowadził ze sobą parszywego kundla.
Nie jest parszywy.
Siostro, bracie, przywołuję was do porządku.
Aniołeczku, a ty może po mnie. Nie będę przecież czekać w tej obskurnej poczekalni, w dodatku z tym śmierdzącym bezdomnym. Chodźmy, zaśpiewajmy panu. Chwalcie łąki umajone.
Musisz poczekać, siostro. Przyszła pora na pana. Zapraszam.
Czy tam, dokąd idziemy, jest zasięg? Muszę przekazać klientom informacje o akcjach, to bardzo ważne.
Tu mamy nieco inną hierarchię ważności.
Pan nie rozumie, chodzi o duże pieniądze.
Rozumiem, ale tu pieniądze są niepotrzebne.
Niemożliwe, pieniądze zawsze się przydają. Można na przykład wyremontować tę poczekalnię. Albo o, to obskurne biurko można wymienić.
Niech pan siada. Zajrzymy do pana księgi.
No to już średniowiecze. Nie macie komputerów? Mam pomysł. Ja zasponsoruję nowy komputer, a pan załatwi mi jeszcze trochę czasu na ziemi.
To nie wchodzi w grę.
To może chociaż będę mógł wykonać jeszcze jeden telefon? Musi być panu tak ciężko bez komputera.
Nie rozumie pan. Komputery to wynalazek ludzi, którzy wciąż się śpieszą. My mamy dużo czasu, całą wieczność. Trzeba ją jakoś wypełniać. Zajrzyjmy w pana życie. Hmm. Rzeczywiście był pan bardzo zajęty.
Duże projekty, akcje, rynki kapitałowe. Pracowałem po czternaście godzin na dobę, czasem więcej.
Tak, widzę, widzę, ale nie widzę żadnych bliskich. Rodziny, żony, dzieci.
Żona odeszła.
Nie wytrzymała samotności.
Ja chciałem dać jej wszystko.
A ona chciała tylko pana.
Szybko się pocieszyła i zapomniała.
Nie całkiem. Teraz po panu płacze.
Płacze?
I szczerze żałuje.
Ja też żałuję.
Szkoda, że pan żałuje dopiero teraz. Ale przynajmniej widzę, że zostało po panu sporo dobra.
No, myślę. Przede wszystkim w akcjach i nieruchomościach.
Nie o takim dobru mówię.
A o czym?
O zasadach, jakimi kierował się pan w swoich poczynaniach. Był pan uczciwy.
Żadna moja zasługa, tak mnie wychowano. Nie umiałem inaczej.
A te zasady sprawiły, że miał pan szacunek ludzi. Umiał dzielić się pan swoimi pieniędzmi.
Dawałem tylko na dom pomocy społecznej, taki, w którym przyjmują kalekie dzieci. Moja żona miała brata z porażeniem mózgowym. Bardzo go kochała.
Tak. Niepotrzebnie tylko wziął pan udział w wyścigu szczurów.
Halo? Halo? Jest tam kto? Halo? Chcę iść dalej!
Dziecko, młoda jesteś, możesz jeszcze poczekać. Są bliżej pana od ciebie.
Jak bliżej pana? Wszyscy jesteśmy trupami. A skąd w ogóle wiadomo, że jest jakiś pan? Wiadomo tylko, że czekamy, nie wiadomo na co. A ten facet, który po nas przychodzi, to jest chyba metro.
Co ty gadasz, dziecko? Jakie metro?
Nie jakie, tylko jaki. Metroseksualny, babciu, to się nazywa.
Tylko proszę, bez żadnych świństw. Że też ja muszę z takimi czekać w jednym pomieszczeniu. Skandal!
Proszę pana. O, już. Nareszcie, traciłem już cierpliwość. Biedni, pogubieni ludzie.
A co ja mam powiedzieć? Wyobraź sobie, ta matka jeszcze się wykłócała.
A co będzie z psem?
Tego bezdomnego. Na pewno pójdą razem. Bardziej niepokoi mnie prawdziwa katoliczka.
Wraca?
Wraca. Dużo pracy przed nią, sporo do odkrycia.
A ktoś jeszcze?
Może dziewczyna?
No, racja, młoda jest.
Potem wracają odmienieni.
A niektórzy nawet nie wracają. Od razu idą do niego.
Chwała Panu.
<laughs> Dzięki, y, odpocząłem.
O, wrócił pan.
Okazuje się, że muszę jeszcze poczekać.
Ja chciałabym być już w niebie. Tu jest nie za ciekawie.
A nie ciągnie panią na ziemię?
Niespecjalnie. Życie przeżyłam uczciwie. Nigdy, nigdy niczego złego nie zrobiłam. Powiem panu, że ja to nie mogę się doczekać wiecznej szczęśliwości. I nagrody pana. Alleluja!
A nie smutno pani tak zostawiać bliskich?
A kogo? Męża Piusa? A może sąsiadkę ladacznicę?
Na pewno nikt nie ucieszyłby się z pani powrotu?
No ja myślę.
Kto?
Ksiądz proboszcz zawsze mówił, że jestem filarem rady parafialnej.
A rodzina?
No przecież mówię, że mąż moczy morda. Panie, na ziemi jest tyle zła, że już patrzeć na to nie mogłam. Zboczenia, złodziejstwo, korupcja, szwindle. Człowiekowi o nieposzlakowanej uczciwości wątroba się wywraca.
To może trzeba było coś zrobić?
Ja tam nic nikomu winna nie byłam.
A w mężowi?
Zawsze mu mówiłam, żeby się zmienił. Zdzichu mówiłam, jak ty żyjesz, wstyd mi przed sąsiadami. Pożytku z ciebie nie mam, nie robię jeden. Pan wie, że on tu przychodził pod kościół. Niby to po mnie. Taki wstyd!
Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan, który dał nam Pan. Weselmy się, weselmy się i radujmy się nim, i radujmy się nim. Oto jest dzień, który dał nam Pan.
Chryste Panie! Jak to spadliśmy? Przecież to pielgrzymka!
Weselmy się i radujmy się nim.
To nie może być prawda. Pojechać na pielgrzymkę i zginąć?
Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan.
A jednak. Wizim? Balaton? Nie, nie, nie. To jakieś siły nieczyste.
Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan, który dał nam Pan.
To nie może się tak skończyć. Nasz Pan na to nie pozwoli. Boże! Jesteś tu?
Weselmy się, weselmy się i radujmy się nim, i radujmy się nim.
Dlaczego? I nic nie można zrobić? Ja nie mogę umrzeć.
Oto jest dzień, który dał nam Pan.
Dlaczego my? Jest tyle grzeszników. Nie, to jakaś pomyłka.
Weselmy się i radujmy się nim.
Zaraz wszystko się wyjaśni.
Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan.
Bo ja całe życie chodziłam do kościoła. Nie zasłużyłam na to, żeby umrzeć. Mieliśmy jechać do Torunia. To niesprawiedliwe?
Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan, który dał nam Pan.
Boże, dlaczego nam to robisz? I co teraz będzie?
Weselmy się, weselmy się i radujmy się nim.
Nareszcie koniec zmiany.
Jaki bilans?
Remis.
To znaczy?
Dwie na prawo, dwie na lewo i jedna wraca.
Matka dzieciom i bezdomny na prawo.
I pies.
I pies.
Dziewczyna i biznesmen na lewo.
Na lewo.
Prawdziwa katoliczka wraca.
No, dużo modlitwy. A pielgrzymka?
Nie wiem, szef chciał z nimi osobiście.
Coraz bardziej męczy mnie ta robota.
Dużo ci jeszcze zostało do odsłużenia?
Szkoda gadać.
Może zmień szefa.
E, dziękuję bardzo, wyboru dokonałem dawno. Pozostanę przy swoim. Na razie.